Ok, teraz Benjamin pokaże nam nowe produkty, jakie planują wprowadzić na rynek. Trzy obudowy, jak widać.
Tak.
Pierwsza to jest, to może Tobie oddam głos.
Dobrze, to jest nasz Ostrog Q. To jest tańsza wersja Ostroga, naszego Ostroga.
Mhm.
Kosztuje mniej więcej około 30 euro, czyli mniej więcej 120, 130, zależnie od sklepu.
Około 120 zł. Mhm.
W porównaniu do oryginalnego Ostroga ma taką meszową powierzchnię na froncie. No, żeby użytkownik ma lepszą chłodzenie, wentylację w swoim systemie.
Wentylację, tak.
Potem mamy Sorex. To jest obudowa dedykowana do graczy. Bardzo fajnie jest, jeżeli zamontujesz tu wentylatory świecące, bo to tak, to ładnie wygląda.
Podświetlenie widać ładnie. Mhm.
Przede wszystkim jak masz takie bardziej intensywne kolory, takie czerwone lub zielone, to super wygląda.
Zielone.
A potem trzecia obudowa jest obudowa Lepy. Bardziej eleganckiej, z taką gumową powłoką na froncie. Tak jak widać, wszystkie obudowy mają USB 3.
Mhm. I zmienne.
Zmienne kolory, tak mamy trzy modele, to jest zielono-żółte, potem mamy jeszcze czerwone lub czarne. Czarny jest najbardziej popularny. Wszystkie są z USB 3 interfejsami.
I widzę, wytłoczenia na panelach mają wszystkie, nie? Tak.
Tak. Ten jest z okniem.
O, proszę, tego nie widziałem. Czy mamy okienko?
Nie? Możemy jako przykład, a nie, tutaj bez szybkośrubek. A nie, to są bez szybkośrubek.
Bez tego, no okej. Mhm. Nie ma problemu, ale jest okienko. Akurat okno pokazuje to, co tak naprawdę chcemy widzieć, nie?
Ważne, nie?
Bo zasłania tutaj całą tą powierzchnię.
Tak, tak, tutaj widać potem kartę graficzną.
Mhm. I chłodzenie.
No tak jak mówiłem, gracze często mają pokazalne hardware, więc ja, pokazowe, nie?
Tak, pokazać swoje, że tak powiem, klocki.
Się mówi. Tak.
Pokazówka.
Potem mamy nową generację zasilaczy Lepa.
Lepa.
Zostawimy.
Są trzy różne serie. Zaczniemy od złotego. To jest seria, tak, seria G, Max Gold się nazywa.
Certyfikat Gold, tak? Mhm.
To jest z 800 watów. Mamy też modele od 500 do 1000 watów.
Okej. Taka gumowa oprawka widzę, tak? Dookoła.
Tak, mamy taką ramkę, która pomaga, aby, ja, antywibracyjne.
Antywibracyjna.
Do zestawu dołożymy dwa różne kolory, czyli tak, czyli użytkownik może wybrać sam, który lubi najbardziej.
A tych obramówek, tak? Przy zakupie, tak?
Tak, przy zakupie.
Czyli kupujesz od razu z ramkami, czy wybierasz?
Razem z ramkami.
Okej.
Ale w paczce znajdziesz dwa różne kolory, czyli czarny lub czerwony.
Rozumiem, okej. Czerwony.
Ja osobiście wolę raczej eleganckie z czarną, ale jeżeli ktoś lubi
Stonowany. Mhm. No tak, wiadomo, jeżeli ktoś coś ma na przykład czerwone komponenty w środku, to wiadoma sprawa, tak będzie lepiej widać.
takie. Tak.
To, że będzie lepiej to dla niego wyglądało. Mhm.
A to jest wtedy druga seria, nazywa się Max Bron, bo ma brązowy certyfikat.
Mhm. Brązowy certyfikat.
Zacznie od 450 watów też do 1000 watów. Wszystkie modele są semi-modularne, jak widać.
Semi-modularny.
Mamy takie płaskie przewody też.
Kable.
A nie, nie, przepraszam, to błąd.
Okej. Czyli w oplotach.
W opłotach, tak.
Mhm. I te kable będą uniwersalne, na przykład, że mogą pasować do jednego, do drugiego zasilacza, czy tak?
Tak.
Okej.
Bo
Mhm.
oboje zasilacze są produkowane przez samą fabrykę, dlatego.
Fabrykę. Okej.
Dobrze, a to jest nowy model budżetowy.
F1. Aha.
Nazywa się MXF1, F1.
Mhm. F1, tak.
Ma taki bardziej wyścigowy wyglądanie, design.
Design.
Jest bardzo tanio, ale nadal zostawimy taki pewien stopień jakości.
Żeby jakość cały czas była zachowana, a żeby cena była...
Jak, tak. Tak.
To jest model 500 watów, a ma naprawdę 500 watów, nie tak jak inne.
500 W. Czyli nie na kartce, nie na tabliczce znamionowej.
Tak, nie tak jak inni producenci, którzy przede wszystkim w tej rozdziale cenie, które sprzedają 500 watowy zasilacz, a rzeczywiście ma tylko 300 czy 350.
Watowe 350. Mhm.
Więc to jest naprawdę 500 watów. Jest niemodularny, dlatego oczywiście też jest tanio.
Mhm. Znaczy cięcia kosztów oczywiście.
A jak widać, tak, ale dla niektórych użytkownicy to nie jest tak ważne, bo i tak zachowujesz kable z tyłu, czyli nie widać.
Nieoplecione kable. Znaczy z tyłu, tak. Niektórzy wręcz z tego słyszałem, że osoby wolą nieoplecione, bo są bardziej elastyczne i łatwiej je ułożyć w obudowie, a jak poprowadzi się je na tyle tacki płyty głównej, to i tak takich tak nie widać.
Tak, też prawda.
A kable główne, czyli tutaj PCI Express 8-pinowy i 24 pin są oplecione.
Tak, tak. Znaczy tylko peryferyjne kable są bez opłoty.
Peryferyjne są nieoplecione. Mhm.
Co więcej, pracuje bardzo cicho, też byłem zadziwiony, bo cena jest dosyć tanio, ale cichy i nie ma certyfikatu 80 plus, ale osiąga poziom mniej więcej brązowy.
Wentylator jest cichy. Plus. Mhm. Czyli ładnie, czyli to jest 80, 80.
Czyli oszczędzimy pieniądze, bo nie certyfikowaliśmy.
Mhm. Tak, bo to oczywiście certyfikat, bo to dla widzów trzeba powiedzieć, że trzeba zapłacić dokładnie.
Musisz zapłacić, tak, tak. I no. I oprócz dla użytkowników końcowych, klientów końcowych sprzedajemy taki zasilacz oczywiście też do profesjonalnych kanałów, tak, które budują systemy dla...
Kanałów. Systemy takiego, na przykład gotowe komputery, to w tym momencie oni będą używali, bo to będzie dla nich tańsze i w tym momencie mogą dać dobrą cenę na zestaw komputerowy.
Tak, tak.
Ok. Ok, teraz zobaczymy sobie nowe wentylatory LEPA za 2 tygodnie, tak?
Za 2 tygodnie będą dostępne.
Będą dostępne.
Są trzy różne serie.
Rodzaje. Mhm.
Jedna seria nazywa się Bol Quiet.
Mhm.
BOL jest skrót technologię łożyskową LEPA.
Ok.
Nazywa się Barometric Oilless Bearing.
Czyli olejowe łożysko.
Ja. Jest podobny do łożysku Enermaxa Twista, ale nie tak samo, nie całkiem tak samo.
Mhm. Mhm.
Tak jak widać,
Wszystkie będą podświetlone?
tylko
Tylko...
dwa modele.
Ok.
To jest model 3-Speed. Ball Quiet 3-Speed to jest najtańniejsze, to jest bez podświetlenia, a w dostawie będzie adapter
Ok. Przejściówka.
napięciowy, żebyś mógł zmienić obroty.
Okej. Zmienić obroty wentylatora.
Tak. Tak jak widać,
Łopatki.
łopatki, kształt łopatki jest różnie się od pierwszych modelów Lepy.
Mhm.
Przez to możemy gwarantować spokojniejszy bieg przy zachowaniu.
Czyli wolniej, tej samej przepustowości powietrza.
Tak
Przepływie powietrza.
jest. A też ma taką metalową ramkę, co ładnie wygląda.
Mhm.
Nie?
Tutaj lepy też są, zobaczcie, lepy są wycięte logo.
Lepy, tak. Więc jest bardzo stabilna konstrukcja, nie takie rusza.
Bardzo stabilny. Mhm.
Znaczy, że nie ma tak dużo wibracji.
Wibracji.
To jest model świecący tego serii BlackWhite. A to jest z przełącznikiem PWM.
Mhm, czteropinowa końcówka, tak.
Stary końcowy, tak. A trzecia wersja to nazywa się Vortex, bo ma taką ramkę Vortex, który
Vortex. Siatkę. Kierunkuje powietrze, tak?
tak, kierunkuje powietrze, dlatego ten wentylator jest jak się mówi,
Dobry do budowy. Nie, do kulerów, tak, przepraszam.
dobry do coolerów lub radiatorów, bo powietrze nie tak wszędzie rozprasza.
Nie rozprasza się, tylko jest skupione.
Tak. Więc takie wentylatory są raczej dla chłodzenia obudów, a to raczej do coolerów lub radiatorów.
Jest skupione. Mhm. Do chłodzenia.
A w końcu mogę też pokazać coś całkiem ekskluzywnego.
Specjalnie dla Was.
To jest pierwszy prototyp nowego kształtu łopatek. Tak jak widać, myślę, że nawet można odciągnąć.
Mhm. O proszę. Łatwo czyści się.
Ja. A tu też widać łożysko.
Rotor. Mhm.
Też bardzo stabilna ramka, ale to pierwszy prototyp, co tak, nasz szef przynosił od Computexa do nas, żebyśmy mogli zobaczyć bezpośrednio od inżynierów on dostał, żebyśmy mogli zobaczyć.
Prototyp, także nie wiadomo, jak będzie w finalnej produkcji. Do tego. Okej. Mhm. Czyli sample inżynieryjny, dokładnie, aha.
Tak. No.
I został cooler, tak?
Tak, a potem mamy jeszcze
Aha, jeszcze wentylatorki, sorry.
ten chopper jeszcze miałeś już?
Nie pamiętam.
Z tym.
Nie, tego nie miałem. Tego nie miałem na pewno.
A, to pokażę, bo to jest. Już mamy trochę dłużej na rynku.
Mhm.
A jak widać, ma taki fajny efekt.
O proszę. Efekt, może tak będzie. O, teraz będzie lepiej widać.
Taki tylko. Tak.
O. A jest, no. Super.
Tak, widać dobrze. Aha.
To jest naprawdę unikalne. Nie ma innego wentylatora na rynku, który ma taki efekt.
Który by coś takiego podświetlenie, aha. I tak z takim efektem.
Nazywa się Choppa, a kosztuje nawet nie tak dużo, myślę, że nawet mniej niż 30 zł.
Złotych. No proszę, no to tanio, naprawdę tanio.
Ja. To tanio. A mamy dwa modele z niebieskimi i czerwonymi diodami, a efekt się generuje przez taki,
Czy podświetleniami. Mhm.
jak się mówi,
Nie wiem, wiesz co, coś trudno mi nazwać, dobrać słowo. <laughs> Wiesz czy nie?
taki po angielsku był bar, LED bar.
Bar, czyli no...
Ja.
Wiem o co chodzi, ale nie możemy słowa znaleźć.
Ale widać na video, więc <laughs> dobrze.
Bar. Mhm. Dokładnie. Także wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi.
A w końcu mamy pierwszy kulę Lepa. To jest biały model, bo po prostu już nie miałem czarnego, bo w Europie sprzedajemy tylko czarnego.
Sam czarnego sampla. Tak? Aha.
Tak, to jest model, który sprzedajemy tylko w Azji i w Stanach.
Okej.
W Europie sprzedajemy tylko czarny, ale jest podobne po prostu. Czarny ma sam wentylator.
Tak, tylko po prostu nie ma powłoki tej białej, dokładnie.
Tak. Ja, co więcej.
Za 2 tygodnie pojawi się w sprzedaży. Znaczy nie biały, tylko czarny.
Tak, czarny. Wyślę ci na test, to możesz przedstawić.
Okej, super. Słyszycie? Będziemy mieli na testach, także dostaniemy sampla. Super.
To, tak, to wszystko o Lepie. Tak. Okay. A tutaj mamy nowy wentylator Enermaxa. Wygląda nie bardzo, bardzo atrakcyjnie na pierwszy rzut oku, ale jest to wentylator Twister Storm, a ma taką nazwę, bo ma naprawdę wysoką
Mhm. Na pierwszy rzut oka. Jakoś. A prędkość obrotową?
prędkość aż do 1500 watów, obrotów.
Obrotów.
Ma taki przełącznik, tak jak wszystkie wentylatory APS od Enermax.
A, czy, okej. Mhm. Mhm.
Tu można zmienić od 1500, 2500, 3500 tysiące.
Na 3 obroty. 2 i 3,5 tysiąca.
Mogę pokazać.
Okej. Wow. Jest czad.
To jest naprawdę...
To do serwerów może być dobre.
Ja. To jest do ekstremalnych systemów. A można potem przełączyć trochę mniej.
A już jest dużo ciszej, dokładnie.
A potem 1500.
Ale na 1500 bardzo cichy jest.
Ja.
Jak na 1500 obrotów jest bardzo cichy.
Jest bardzo stabilny.
Aha.
Jest, jak się mówi, Ciepłoodporny do
Znaczy temperatura, działanie w zakresach temperatur działa w wysokich zakresach temperatur.
tak, do 85 stopni.
Stopni Celsjusza?
Ja.
To dużo.
Ja.
Bardzo dużo. Czyli nie będzie zmieniał swoich właściwości, jak gdyby tutaj chodzi o materiał, tak?
No i
Nie będzie zmieniał swoich właściwości.
ja. Nie ma wibracji, o, a też trzeba uważać. Przede wszystkim jak jest na <laughs> takim.
No tak, żeby dokładnie. No tak, na 3,5 faktycznie daje czadu.
I będzie dostępny w październiku prawdopodobnie.
Październik tego roku.
A później też ekskluzywnie, pierwszy raz, <laughs> to jest najnowszy, większy wentylator z 25 cm do obudów oczywiście.
Mhm.
Pokazaliśmy na Computexie pierwszy raz, więc to jest pierwszy raz w Europie, że mamy to tu.
Mhm.
Pokażę w operacji. Jak widać, też poświetlone.
Też podświetlony. Mhm.
Jeszcze raz. O, trochę lepiej widać, nie?
Tak, lepiej, lepiej.
Z czarnym. Jak widać, ma różne efekty wtedy.
Czyli są zmienione różne. Mhm. Zmienia się przyciskiem, dokładnie.
A będzie też w różnych kolorach. Mamy już dostępne takie 18 cm, a to jest no, pierwszy większy model, który sprzedajemy.
Mhm. Mhm.
Wiemy, że dużo obudów teraz mają
Wsparcie
większe sloty dla wentylatorów, bo można osiągać większą wydajność chłodzenia
dla wentylatorów. Dzięki większemu
przy niższych obrotach.
obrotach i głośności. Mhm.
Ja, tak jest. Więc to wszystko,
Okej, to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o produkty.
jeżeli chodzi o...
Sporo widzieliście nowości, których nie zobaczycie gdzie indziej. Także, okej.
Ale mam jeszcze coś.
A, bonus, bonus.
Jeszcze bonus. To jest jeszcze nie więcej tajemnica, bo pracujemy na całkiem inną dziedzinę. To są LED.
Co to jest?
LED.
Diody.
Diody.
Właśnie.
To jest nowy projekt, nad którym Enermax pracuje, Enermax Lightning.
O proszę. Czyli to będzie normalnie do oświetlenia.
Tak, tak. To tak, żarówka, tak.
Jako żarówka.
To jest taka silikonowa
Obudowa.
obudowa, czyli że jest wodoodporny.
Mhm.
Nie ma problemu, jeżeli padnie
Na ziemię, czy nie stłucze się.
na ziemię, bo nie zepsuje się.
No tak, bo jest... Mhm.
Poza tym ma dużo tych diod, czyli wtedy masz lepszą
Tak. Oświetlenie.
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 Tak.
Bo z każdej strony są diody, czyli dookoła są do 360 stopni, że tak powiem, są diody umieszczone.
Mhm. Mhm. W momencie jeszcze jesteśmy w negocjacjach z dystrybutorami, żeby wprowadzić do europejskiego rynku.
Dystrybutorami. Aha.
Więc to jest całkiem nowy projekt.
Okej.
Już mamy stronę internetową, się nazywa
Mhm.
enamaxlighting.com. A nawet byliśmy w Polsce, w Warszawie na targach i przedstawiliśmy pierwszy raz również w Polsce.
No proszę.
<laughs> No i będzie też oprócz tych żarówek będziemy mieli też takie kompletne panele, lampy takiego rodzaju lub
A, panele, lampy. No proszę, a to jest dla mnie zupełne zaskoczenie, no.
takiego rodzaju. No. Bo przez LED tak oszczędzi tak dużo energii, że
Tak, ja u siebie na przykład w domu używam tylko żarówek LED.
ja.
Oczywiście nie tego typu, ale również żarówek LED, bo oszczędność jest
Można jeszcze dużo poprawić, tak, udoskonalić.
poprawić, udoskonalić, tak? Mhm.
A nie tylko oświetlenie, też mają zasilać wewnątrz, a to też jest zawsze słabsza strona tych żarówek, więc to masz dużo możliwości coś udoskonalić.
Aha. Lepsza strona. Udoskonalić. Okej, rozumiem. Super.
Więc to jest jeden całkiem nowa dziedzina Enermaxa, a potem mam jeszcze
O!
zasilacze serwerowe. Już parę lat temu mieliśmy takie zasilacze w programie, ale teraz zaczniemy to więcej z większą
Ze większym naciskiem, tak? Na to
naciskiem, tak. Więc są różne modele, które już mamy. To jest model Flex ATX, a potem jeszcze większy.
250 W ten akurat jest.
Tak jak taki model, nie?
O, ten to już jest konkretny, widzę. No, <laughs> to już jest konkretny.
Nie.
To jest ile to ma wat?
To są dwa moduły.
Aha, widzę, widzę, widzę.
No.
Czyli to jest w obudowie, dokładnie.
Redundantny.
I one się pracują jako jedna jednostka, tak?
Tak, tak.
Czyli masz obudowę, która... Okej.
Znaczy, że wewnątrz są
Dwa razy.
dwa razy, czekaj, 800 watów, myślę. Tak. 2 razy 800 watów, czyli cały zasilacz osiąga 800 watów, rozdzielony przez dwa, ale jeżeli jeden moduł ma defekt, po prostu może też podtrzymać 800 watów wtedy.
Tak, to drugi podtrzyma.
Nie?
Rozumiem, okej.
Taki redundantny system. Więc to wszystko też bazuje na własne, jak się mówi,
Konstrukcji nie.
tak, bo ja mamy inżynierzy dla zasilaczy, więc mamy wiedzę, jak projektować, stworzyć takie produkty.
Stworzyć taką. Okej.
Dlatego ja myślimy, że mamy lepszą szansę zdobyć rynek, tak, z takimi produktami.
Rynek. Okej.
Więc to są dwa całkiem nowe dziedziny. A przy okazji też mamy promocję razem z sklepem internetowym Proline. Można zamówić w sierpniu wszystkie produkty Enermaxa bez koszt transportu. Znaczy, że każdy wysyłka, tak, wysyłka darmowa.
Wysyłka darmowa.
Jeżeli wartość jest ponad 199 zł. Więc jeżeli ktoś kupi obudowę Enermaxa, zasilacz Enermaxa lub Lepa, może oszczędzić koszt transportu w sierpniu, od 1 sierpnia.
Okej. Także zapraszamy na promocję.
Tak, <laughs> dziękuję.